Cześć, tu Kasia. Pokażę Wam dziś, jak wyprowadziłam sobie sama hortensję bukietową na hortensję bukietową na pniu. Uznałam, że kupywanie hortensji na pniu spory wydatek, przynajmniej w naszych rejonach. To jest Wielkopolska. No i zrobiłam sama. Hortensja ma od wsadzenia rok. Wcześniej była dość mała, dosłownie z dwoma pędami. Pędy tutaj złączyłam, związałam. I tutaj do tego momentu to jest przyrost jakby zeszłego roku. Od tego momentu przyrost tegoroczny z jedną główką kwiatową. Naprawdę jest spory do mojej ręki. No i liczę w przyszłym roku odciąć główkę i rozgałęzi się wówczas korona nad taras. No tak myślę, że tak by było najfajniej. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chucham i dmucham na nią niesamowicie, bo bardzo mi się podoba. Widzę, że liście żółkną. Nie wiem, czy to zbliżamy się do jesieni. Czy coś jej się dzieje? Chyba raczej nie. Tu w tej donicy mam zamiar również posadzić hortensję. Tak jak już pokazywałam Wam wcześniej, hortensję sadziłam też na tym narożniku. Może być trochę mało miejsca, myślę, ale zobaczymy. Ostatecznie wolę pozbyć się tui niż hortensji. Zostawię wtedy samą hortensję. Tu je wsadzę gdzie indziej. Jak możecie zobaczyć, tui mam mnóstwo. Tu, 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 tu. Tam jeszcze za domem się ciągną, także miejsce na pewno tu i znajdę. Na razie liczę, że to się uda. Miłego dnia, pozdrawiam.